Witam Was, kochani, na moim kanale. Tu Paulina. Zapraszam Was oczywiście do subskrypcji, do lajkowania dzisiaj sukienki z EverPretty. Wiem, smutne jest to, że jakby nie ma ich gdzie założyć, no bo wszyscy wiemy, co się dzieje, jaki mam klimat aktualnie, ale liczę na to, że to się niedługo zmieni i będziecie je założyć. Pierwsza jest bardzo wyjściowa, bardzo, bardzo wyjściowa. Mamy welurową górę. To mnie przekonało do jej wyboru. No i cekinowy dół. Ona jest bardzo wyjściowa. Mamy tutaj właśnie wbudowany stanik, to taki naprawdę mega porządnie wbudowany stanik i silikonową tą tutaj górę, dzięki czemu będziemy mogli swobodnie ją założoną mieć, bo ona jest taka off-shoulders i nie martwić się o to, że nam gdzieś zjedzie. Ja mam rozmiar 6, tu jest napisane, że jest to nasza M-ka, więc ta rozmiarówka jest bardzo typowa, jeśli chodzi o M-ki, więc jeśli nosicie M, to zdecydowanie rozmiar 6 i one wszystkie są w tym rozmiarze i zawsze leżą dobrze. Przymierzamy. Więc sukienka prezentuje się tak, ma naprawdę piękną górę, zobaczcie, jak ładnie się ta góra prezentuje. No i jest długa, zapomniałam już, jak się chodzi w szpilkach, więc ciężko mi się tutaj przemieszczać, ale jest długa, bardzo długa i bardzo ładnie się prezentuje, widzicie, przy moim wzroście idealnie zakrywa stopy, więc to jest bardzo duży plus. No i mamy ładnie podkreśloną talię, tu naprawdę mamy duże wsparcie biustu, więc o to się totalnie nie musimy martwić, że coś nam się tutaj nie tak wydarzy. No i z tyłu, uwaga, podoba mi się bardzo, jak się prezentuje tyłeczek. Trochę oczywiście ona uwydatnia, na przykład tutaj widać mój brzuszek, no bo ona ma taki typowy krój obcisły na dole, więc można to uznać za minus, ale ja nie mam z tym problemu, więc uważam, że wygląda naprawdę ładnie. I to taki <laughs> nowy sposób nagrywania, bo uważam, że lepiej tak możecie zobaczyć sukienkę, jak się prezentuje, jak wygląda, niż jak pokazują w takiej odległości, więc mam nadzieję, że Wam się to też spodoba. Kolejna sukienka jest znowu off-shoulders, tym razem coś, co się nie zdarzyło jeszcze mi z EverPretty, że nie mamy zamka. Ona jest po prostu wszędzie, ma gumki, ma w pasie gumki, tu są gumki, no i ma też ten silikonowy pasek, żeby wszystko się trzymało na miejscu. Jest piękna, jest taka lekka, delikatna, nie tylko widzę ją na przykład, nie wiem, na weselu, chociaż też się dobrze sprawdzi, ale widzę ją na plaży, nie wiem, załóżmy w Chorwacji z winem w ręku, zachód słońca i zdecydowanie ten klimat bardzo czuję, patrząc na nią. No i jest cudowna, jest przepiękna, jest już tak na mnie, przymierzam, nie mogę się doczekać, żeby Wam ją pokazać. No patrzcie na tą górę, czy to nie jest jakby stworzone dla mnie, czy nie wygląda przepięknie? I teraz uwaga, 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 tu się dzieje. Mamy rozcięcie, które według mnie no po prostu tworzy całość, dodaje jej po prostu takiej elegancji, no i patrzcie. No i to wszystko w ogóle wygląda przecudownie. Ona jest po prostu naprawdę świetna, jest świetnej jakości. Patrzcie tutaj z tyłu, możecie zobaczyć. Bardzo mi się podoba. Zdecydowanie widzę siebie czy na jakimś weselu, czy na jakiejś imprezie w tej oto sukience, no bo jest sexy, jest lekka, jest wygodna w ogóle, te gumeczki, nic nie przeszkadza. No oczywiście tutaj ten materiał też jest taki uwydatniający trochę wady, więc Nie wolno zjeść za dużo, chociaż się zmieści tu brzuszek, to lepiej nie jeść za dużo, żeby nie ryzykować, <laughs> że na zdjęciach będziemy wyglądać o tak. <laughs> Więc zdecydowanie lepiej wyglądamy tak. Więc tak, to jest jej <laughs> minus, ale jest zabójcza według mnie. Co myślicie? No i kolejna jest chyba tą, która mniej mi się podoba. Określiłabym ją mianem tej biednej siostry przy innych sukienkach. Cenowo taka sama, ale zaraz zobaczycie, jak wygląda, to myślę, że od razu będzie widać różnicę między tym a tym. Do tego ten materiał strasznie się lepi później do tej koronki, tego tutaj na przykład nie widać, ale mając to na sobie niestety jest coś takiego. No i kolor, ten róż jest taki dziwny, taki i pudrowy, i brudny. Nie podoba mi się, teraz mówię. No i te rękawki, nie wiem, czemu ją wybrałam. Myślę, że róż zadziałał tam na zdjęciu, ale teraz zdecydowanie bym jej nie wybrała. No i ta sukienka prezentuje się tak, widzicie, ta góra jest taka specyficzna, no i z tym dołem. Jakoś to wszystko po prostu nie gra. Zobaczcie, o widzicie? To jest to, o czym mówiłam, że on się przyczepia tak do tej koronki, wygląda to po prostu tragicznie, no i nie wiem. Wiem, że macie na to jakiś sposób, już nieraz mi pisałyście, nigdy mi się jeszcze nie udało z niego skorzystać, ale tak, no nie zachwyca mnie, jest taka, nie wiem, coś mi nie leży. Bardziej biust, jakby przydałaby się tutaj jakaś wkładka, żeby to ładnie wszystko było zebrane, a nie jest zdecydowanie. No i o, to jest już w ogóle ten materiał, który najbardziej uwydatnia brzuszek. Nie, nie jestem, o, jejku, nie cierpię tego. Nie polecam jej. Zdecydowanie były ładniejsze, są ładniejsze i to nie jest warte zakupu. Już mam ogólnie chętną na tą sukienkę. Moja mama jest w niej zakochana i bardzo jej się podoba. Mi też się podoba. Myślałam, że nie będzie mi się podobać, bo ja to taka kwiatowa nie jestem. Te wzory i kolory to zdecydowanie najczęściej mi nie leżą. Tu nie mamy wbudowanego stanika, ani żadnej wkładki. Ja nie mam problemu, żeby nosić ją bez stanika, ale od razu mówię dla tych, co mają. Tutaj też trzeba by pomyśleć, bo tutaj będzie ciężko z jakimś sensownym stanikiem, więc może te przyklejane by się tu sprawdziły. No ale zaraz zobaczycie. Mam nadzieję, że będzie Wam się tak podobać jak mi, bo naprawdę jest warta uwagi. No i jest perfekcyjna. No musicie przyznać, że te kolory są takie żywe. Tutaj ten dół jest przepiękny. Zakrywa mi stopy, więc dla mnie jest idealna, nawet ze szpilkami. No patrzcie, ta góra jest super. Nie mam jakiegoś wielkiego dekoltu, ale tutaj można trochę popracować jeszcze z biustem, żeby był większy dekolt. Pięknie podkreślona talia, no wszystko leży idealnie. Jestem naprawdę zauroczona i zdecydowanie rodzina też jest nią <laughs> zauroczona, bo ona nie jest tylko sukienką na jakieś, nie wiem, wesele czy coś takiego, może nawet nie za bardzo na wesele, bo jednak jest ten biały, nie wiem, jakie są standardy, nie bywam za często na weselach, ale na jakieś wieczorne wyjście właśnie gdzieś na wakacjach za granicą myślę, że też by się nadała. Nawet u nas gdzieś na plażę. Myślę, że mogłoby to jakoś przejść, więc tak, zdecydowanie. Muszę przyznać, że jestem zadowolona Z zakupu tych sukienek. Wiecie, że ja je akurat dostaję, ale wiecie, że zawsze to jest moja szczera opinia. Różowej nie polecam, <laughs> uważam, nie kupujcie, jeśli... Nie, po prostu nie kupujcie. Nie mam żadnego argumentu jeśli, tylko po prostu nie kupujcie. Ta, no i ta Bordeaux to są moje najlepsze akurat z tego otwierania i nie mogłam się zdecydować, która jest lepsza, bo obie po prostu skradły moje serduszko. Więc to by było na tyle. Zapraszam Was do subskrypcji, do lajkowania i dajcie mi znać, co myślicie o tak nagrywaniu. Przepraszam, że tam na biurku leży trochę rzeczy, ale no taki mamy klimacik. I do zobaczenia niedługo.